Moi drodzy kochani, nie da się zaprzeczyć, że w epoce pilarek tarczowych, zagłębiarek i taśmówek umiejętność obsługi ręcznej piły jest na bardzo odległym miejscu na liście kompetencji przeciętnego majsterkowicza. Natomiast umiejętność prawidłowego przygotowania piły do pracy jest wręcz unikalna. Poruszymy ten temat w przyszłych filmach, a w tym pokażę Ci, jak wykonałem imadło do ostrzenia brzeszczotów i rozwierania zębów oczywiście. Do budowy wybrałem drewno jesionowe, bez jakichś bardzo konkretnych powodów. Około 10 lat temu zrobiłem sobie imadło sparzonego buku, który bardzo ściemniał i na jego tle słabo widać zęby brzeszczotu w trakcie ostrzenia. Wybrałem więc jesion, ponieważ jest jasny. Jak się okaże później, i tak ściemnieje. Imadło, które zbuduję, nie jest jakimś moim oryginalnym projektem. Takie imadło możecie kupić na przykład w hurtowni Dictum. Jest to klasyczna konstrukcja, która w różnych wariantach była wytwarzana od pokoleń. Dla mnie ten projekt to oczywiście okazja do stolarskiej edukacji. Zabieram się więc do roboty. Zacząłem od wykonania papierowego szablonu, od którego odrysowałem kształt szczęk. Jak teraz tak na to spojrzę, to ten kształt bardzo przypomina majtki. Będą dwie takie szczęki i zależy mi na tym, żeby były symetryczne. Przygotowanie materiału było tylko rozgrzewką. Pierwszym, poważniejszym ćwiczeniem będzie wykonanie wąskich, ale głębokich gniazd czopowych. Do precyzyjnego trasowania używam mojego starego znacznika marki Ulmia, którym trasuję linie wyznaczające gniazdo czopowe. Podstawą precyzyjnego trasowania jest opieranie znacznika o te same płaszczyzny. W moim przypadku wybrałem, że będzie to wewnętrzna część szczęki i trzymam się tego konsekwentnie. Linię zaczerniam ołówkiem. Do dłutowania używam 10 mm dłuta typu przysiek. Jak się za chwilę okaże, dłutowanie tak głębokich gniazd, bo 70 mm w suchym jesionie jest sporym wyzwaniem. Żeby nieco ułatwić sobie utrzymanie pionów, wykorzystuję taki prosty, własnoręcznie zbudowany prowadnik. Dodatkowo za jego pomocą mocuję przyszłą szczękę imadła do strugnicy we właściwym jej miejscu, to jest nad nogą stojaka strugnicy. Zabieram się za dłutowanie i powiadam Wam, jest różnica pomiędzy jesionem a sosną. Drewno jest twarde i przy następnym gnieździe spróbuję nieco innej metody.
Najpierw usunę większość urobku za pomocą wiertła do drewna. Żeby jakoś kontrolować to, co się dzieje, używam takiego prowadnika i 8 mm wiertła. Najpierw wiercę otwór za otworem, a potem łączę te otwory. Gniazdo poszerzam i pogłębiam dłutem. Uzyskane gniazda wyglądają dokładnie tak samo, z tym, że metoda z wierceniem jest w tym przypadku nieco szybsza i w przyszłości pewnie będę ją stosował zamiast samego dłuta. A tymczasem pora na wykonanie czopów. Na kanale jest sporo filmów, w których szczegółowo omawiam różne sposoby ich wykonywania. W tym przypadku po prostu narżnę je za pomocą piły grzbietnicy. Policzki czopów można zestrugać za pomocą struga kątnika i jakiegokolwiek struga z prostym nożem. Pozwala to uzyskać całkiem niezłą powierzchnię. Do odsadzek spróbuję mojej piły japońskiej i no da się, ale chyba powinienem użyć piły innego typu. Nie wiem, nie znam się na piłach japońskich. Pora nałożyć majtki. Wybaczcie, ale nie mogę już tego zobaczyć. Majtki pasują, prowadnik do dłutowania gniazd spisał się nieźle. Jest delikatna odchyłka od pionu, ale w tym przypadku nie ma to żadnego znaczenia. Znaczenie natomiast będzie miała grubość grzbietu ostrzonych pił. Ten grzbiet po prostu musi się zmieścić pomiędzy szczękami. Żeby to było możliwe, muszę wykonać nietypową wręgę po wewnętrznej stronie obu szczęk. Ta wręga jest o tyle nietypowa, że jedna z jej płaszczyzn jest gargantuicznie duża w porównaniu do pozostałych i musi kończyć się łukiem, czyli nogawką w naszych majtkach. Notabene ta nogawka robi miejsce dla pochwytu ostrzonej piły. Idealny łuk okazał się mieć stary plafon. No cóż, ważne, że działa.
Sprawdźmy, czy da się rozpocząć wykonanie wręgi, wykorzystując prosty strug kątnik. Używam linii traserskiej jako prowadnika, w którym pracuje sam narożnik noża. Stopniowo pogłębiając bruzdę i kładąc strug na część odpadową, jestem w stanie uzyskać zakładaną głębokość wręgi. Można też użyć grzbietnicy oraz struga kątnika, a resztę wybrać strugiem z dzierakiem o mocno łukowatym ostrzu i poprawić równiakiem. I na koniec kątnik, który daje nam, no cóż, kąt. Teraz w ruch idzie laubzega. Wykańczam cykliną i zabieram się za wykonanie zaoblenia na zewnętrznej części szczęk. Proszę bez komentarzy odnośnie kubka z krasnalkiem. No chyba że wiecie, jak się nazywał pewien filolog klasyczny, który również używał kubka z krasnalkiem. Piszcie w komentarzach. Aby imadło działało, powinno posiadać uchylną przednią szczękę. Po analizie mojego barbarzyńskiego projektu zabieram się za wykonanie drewnianego zawiasu. Postaram się go wykonać nieco lepiej niż za pierwszym razem. Pamiętam, że głównym problemem było dla mnie wykonanie symetrycznego otworu pod stalowy pręt, na którym działa zawias. Tym razem użyję najnowszej technologii, czyli drewnianego klocka, przyklejonego do kawałka sklejki. Analogicznie jak przy prowadniku do dłutowania gniazd. Będę wiercił na spotkanie, czyli raz z jednej, raz z drugiej strony. To się musi udać, prawda? No i to się dla mnie podoba. Teraz reszta krągłości i proszę bez komentarzy na temat mojej dwuzłotówki. No chyba że wiecie, jaki market posiada wózki nie przyjmujące 2 złotych polskich. Tego nie piszcie w komentarzach.
Mam taką zasadę, wprowadzoną po wieloletnim przebywaniu we własnym towarzystwie, że unikam mierzenia. O ile mogę, staram się odznaczyć element od już istniejącego. Wielokrotnie zdarzało mi się pomylić, co oczywiście było winą miarki. Zamieniałem milimetry z centymetrami, centymetry z calami i tak dalej. W efekcie nie ufam skalom. Wykonuję sobie wzorniki, szablony albo odznaczam jeden element od drugiego. Ale oczywiście to wszystko wina miarek. Jak widać, mój zimowy Stanley numer 5 ciągle w pogotowiu i tak, kładę go płozą na blat strugnicy. Raczej nie odkładam strugów na boku korpusu. To bardzo częsty komentarz, że nie powinno się tak robić, ponieważ... No właśnie, ponieważ co? Czysty blat mojej drewnianej strugnicy uszkodzi stalowy nóż? Ten nawyk był wprowadzany w szkołach zawodowych i dotyczył roztrzepanych nastolatków odkładających narzędzia bele gdzie. Co jak co, ale nastolatkiem już nie jestem. Na temat roztrzepania się nie wypowiem. I ten patent z klejem kropelką jest do kitu. Muszę wypróbować patent z solą, tylko nie mam soli w warsztacie. Wróćmy do imadła. Tym razem będzie na bogato. W porównaniu do mojego poprzedniego imadła zastosujemy sprężynkę oraz udało mi się znaleźć, uwaga, teraz zacytuję oryginalną nazwę, dźwignię rękojeść odgiętą ocynk. Dokładnie taką samą, jaką wykorzystano w imadle z Dictum. Dźwignia będzie nakręcana na śrubę zamkową, co również skopiowałem ze sklepowego imadła. Właściwie to wszystko z niego skopiowałem, oprócz sposobu łączenia korpusu ze szczękami. Ja wykorzystałem pracochłonne połączenie czopowe. W diktumowym są banalne kołki. No cóż, ekonomia.
A teraz z dumą chciałem zaprezentować mój pomysł. Zamieniłem wkrętarkę we frezarkę. Z prowadzeniem i z ogranicznikami. Zamieniłem otwór okrągły na taki kluczynkowy czy tam fasolkowy, jak zwał, tak zwał. Wygląda to nawet nieźle, no i działa. Po pierwszych przymiarkach zdecydowałem się nieco zestrugać szczęki w miejscu trzymania brzeszczotu, tak żeby nadać im lekko ujemny kąt. Brzeszczot pewniej będzie się trzymał i nie będzie wpadał w drżenie w trakcie ostrzenia. My tu gadu gadu, a pora już na oczyszczanie elementów przed wykończeniem. Zmazuję ołówek i szlifuję papierem ściernym 120. Jeszcze ostatnie klejenie. Ostateczne docinanie na długość i szlif przed wodowaniem, a następnie wodowanie. Po co jest to wodowanie? Po delikatnym zwilżeniu drewna, szczególnie jeśli było ono wcześniej szlifowane i wyschnięciu, unoszą się jeszcze takie małe włókienka drewna. Przed wykończeniem trzeba je zeszlifować papierem ściernym. Ja wykorzystuję kostkę ścierną 220. Dlaczego kostkę, a nie papier ścierny? Bo naoglądałem się Mario Budowlańca. Do wykończenia używam oleju, a właściwie to pokostu lnianego. Nie pytajcie mnie o to, co to tak naprawdę jest. Ja też kojarzę pokost z czymś zupełnie innym, no ale tak jest na puszce, więc niech będzie, że to pokost.
Po dwóch warstwach, które schną szybko, no zupełnie inaczej niż pokost, mamy coś takiego. Całość ściemniała i cały mój plan z jasnym drewnem to również okazała się ściema. W każdym razie pozostają mi jeszcze do naklejenia paski skóry. Montaż zamykatka. Tak, w moich stronach to techniczny termin. Nie znacie? No, zamykatko ze sprężynką. W ocynku. No i tak wygląda skończone imadło. Dla kogo jest takie imadło? Właściwie dla każdego, kto nabył na przykład takie cudo. Jakakolwiek piła prędzej czy później się stępi, o ile można ją w ogóle naostrzyć, to najwygodniej zrobić to w jakimś porządnym imadle. To jest w sam raz do ostrzenia małych i większych grzbietnic. Ale o ostrzeniu jeszcze zrobię film. Odnośnie filmów, treści, które tworzę, są pracochłonne w przygotowaniu i niekoniecznie rozrywkowe. Raczej skierowane do wąskiej grupy zapaleńców, a nie do mas. W związku z tym rozpatrz pozostanie patronem kanału. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, dołącz do patronów kanału na patronite.pl. Wpadnij również na pogaduchy na grupę Przyjaciele 5m2 na Facebooku. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdro!